Yamaha RayZR, czyli w wolnym tłumaczeniu Yamaha Żyletka. Czy bardzo ostra, czy może jednak bardzo cienka? Sprawdzimy to w tym odcinku. Oglądajcie. Siemanko, witamy na kanale Moto Talks, ja mam na imię Andrzej, a jeżeli jesteście na naszym kanale pierwszy raz, zachęcam do subskrypcji, klikajcie dzwoneczki, klikajcie lajki, komentujcie, a natomiast jeżeli szukacie swojego wymarzonego motocykla, zostawcie swoje dane w formularzu w opisie filmu. Dziś przed Wami wspaniała maszyna od Yamahy, czyli najtańszy skuter w ich ofercie. I tutaj się pojawia pytanie, gdzie zaciera się granica między tanim chińskim skuterem, a dobrym jakościowo skuterem japońskim? I tutaj mamy właśnie odpowiedź, czyli Yamaha RayZR, która w 2024 roku kosztowała mniej niż 10 tysięcy złotych. Cena naprawdę rewelacyjna. Oczywiście w parze z ceną idzie również poniekąd jakość. Jest to skuter bardzo, bardzo prosty. Skuter, który ma spełniać pewne oczekiwania klientów. Oczywiście, jeżeli ktoś szuka tej topowej jakości, no to idzie sobie w X-Maxa czy w inne topowe marki. Jeżeli ktoś szuka małego skutera, ale też o dużo lepszym wyposażeniu, o dużo lepszym wykonaniu, no to wtedy idzie w N-Maxa, natomiast musi zapłacić ponad 5000 więcej. Więc przyjrzyjmy się tej oto wspaniałej maszynie. Jeżeli chodzi o skuter RayZR, jest to maszyna, która jest pojemności 125, czyli możemy poruszać się na kategorię B, na samochodowe prawo jazdy lub na kategorię A1. Co napędza tę wspaniałą maszynę? Napędza to jednostka o konstrukcji mega prostej. Mamy tutaj chłodzenie powietrzem. Tutaj taki wiatraczek, który ma wymuszać obieg chłodzenia, dodatkowo dochładzać nam silnik. Skuter posiada dwa zawory, ssący oczywiście i wydechowy, w układzie SOHC, czyli na jednym wałku w głowicy, jednym wałku rozrządu. Natomiast posiada oczywiście te patenty Yamahowe, czyli ten cichy alternatorowy rozruch, gdzie alternator pełni funkcję rozrusznika oraz funkcję ładowania. Oraz, uwaga, Yamaha wprowadza coś takiego jak Power Assist, czyli przy ruszaniu tym skuterem silnik elektryczny, który służy do rozruchu, przepycha tę maszynę, aby przełamać ten pierwszy startowy, jakby pokonanie tego momentu bezwładności i powodować, że maszyna dynamicznie wystartuje i dynamicznie rzuci się w pogoń w miejskiej dżungli za większymi pojazdami. Oczywiście bez przesady, bo mamy tutaj O trochę ponad 8 koni mechanicznych, 8,2 konia mechanicznego i mamy tutaj niecałe 10 Newtonów momentu obrotowego. Co jest, jeżeli chodzi o moc, to wiadomo, szału nie ma, tutaj trzeba liczyć na prędkość w granicach 90 km na godzinę. 95 to już jest takie no, piłowanie konkretne i tu oczywiście też stabilność tego motocykla, tego skutera jest dość mocno ograniczona, więc nie pozwala na takie prędkości. Natomiast takie 80, czyli te prędkości takie powiedzmy w mieście przepisowe 70, powoduje, że ten skuter zachowuje się bardzo, bardzo przyjemnie. Natomiast oczywiście co pozwala poruszać się z takimi prędkościami? Pozwala oczywiście niska waga. Maszyna z pełnym ponad 5-litrowym zbiornikiem paliwa waży 99 kg, więc jest naprawdę bardzo poręczna, bardzo leciutka dla osób początkujących, dla osób drobnych, dla osób, które nie mają jakoś wyrobionej tej tężyzny, nawyków takich utrzymania. To jest na pewno mega plus, bo maszyna jest bardzo, bardzo poręczna. Nawet przy jakimś takim mocnym przechyle, no to nawet kobieta poradzi sobie z utrzymaniem takiego pojazdu. Ale oczywiście to ma swoje plusy i to też ma swoje minusy, ponieważ przy tych większych prędkościach każde minięcie się z jakimś większym obiektem, z jakąś ciężarówką powoduje, że targa nami szatan i ta maszyna po prostu zachowuje się mało stabilnie i trzeba o tym pamiętać, że każdy nawet przy większych prędkościach ruch kierownicy powoduje, że maszyna drży i gdzieś tańczy po drodze. Oczywiście na to też wpływ mają małe koła, jak również bardzo, bardzo proste zawieszenie. Jeżeli chodzi o skok zawieszenia z przodu, to jest 90 cm, skok zawieszenia z tyłu to jest 80 cm, więc no, optymalnie jak na miejski skuterek. Jeżeli chodzi o układ hamulcowy, mamy tutaj z przodu tarcza, z tyłu bęben i układ CBS, przepraszam, UBS, czyli nie mamy ABS-u, a mamy połączenie, zintegrowanie układu hamulcowego przedniego i tylnego. Jak to działa? Hamując hamulcem tylnym, dohamowuje nam hamulec przedni. Natomiast jeżeli zahamujemy jednym i drugim hamulcem naraz, wtedy układ rozłącza się i jakby możemy sobie mocniej dohamować przodem, puścić tył, wtedy ten układ nie działa na oba koła, działa na każde z tych kół niezależnie. Wracając do kół, no wiadomo, oponki bardzo proste, można powiedzieć, że tutaj jakby z Chinami duży kontakt. Są to oponki 90 na 90 i średnica 12 cali. Jeżeli chodzi o koło tylne, mamy tutaj, uwaga, powalające 10 cali i 110 na 90, więc oczywiście malutkie kółka, więc na tych nierównościach no będzie to maszyną troszkę trzepać, szczególnie, że jest ona pewnie po to, żeby ustabilizować ją w wyższych prędkościach, jest ona dość sztywno zestrojona, to zawieszenie jest dość twarde, więc gdzieś na tych nierównościach będziemy to na pewno odczuwać. Co do jakby wyposażenia tej wspaniałej maszyny, jak na tani skuter, to powiem Wam, że jest całkiem nieźle. Mamy tutaj system start-stop, który oczywiście można w prosty sposób wyłączyć. No wiadomo, systemy start-stop najczęściej są montowane po to, aby mimo wszystko ten cykl spalania miejski ograniczyć, aby zmieścić się w te normy emisji spalin. Do takiego użytku codziennego wiele osób z tego nie korzysta, choć działa naprawdę bardzo dobrze i dzięki temu systemowi wspomagania rozruchu bardzo szybko maszyna odpala i dynamicznie włącza nam się do ruchu, czyli nie zostajemy gdzieś tam z tyłu, bo system start-stop nam trochę zamulił, więc tutaj działa to bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o światła, tu mamy światła LEDowe. Tutaj z przodu mamy taką ala pozycję i to jest taki niby logo MT, niby trochę nie wiadomo do końca co to jest, ale wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. LEDowe światła przednie i jeżeli chodzi o kierunkowskazy, są to zwykłe bomby żarówkowe, więc tutaj też widać, że poszła Yamaha w oszczędności w niską, niską cenę. Natomiast jeżeli chodzi o model 2025, został tu wprowadzony upgrade i ten skuterek posiada tak zwane telefoniczne mobility, czyli mamy możliwość połączenia tego skutera za pomocą modułu Wi-Fi z telefonem komórkowym i na naszym wyświetlaczu będą wyświetlały się komunikaty o tym, jaki mamy stan naładowania baterii, informacja o tym, że ktoś do nas spróbuje się dozwonić, jakby w postaci takiej słuchawki, czy dostaliśmy wiadomość SMS w postaci koperty. Oczywiście używamy aplikacji Yamaha My Ride i w tej aplikacji też widzimy parametry, jak kiedy musimy się pojawić w serwisie, jakie jest średnie spalanie, czy kiedy możemy taką lokalizację pojazdu sobie znaleźć, czyli gdzie ten skuter ostatnio zaparkowaliśmy i aplikacja nam pokazuje, jak najszybciej do niego trafić. Czy to będzie używane? Wątpię, wiele osób po prostu nie chce się bawić w komunikację po to, żeby takie podstawowe funkcje znaleźć, ale jest i możliwość połączenia jest. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, wyświetlacz bardzo prosty, ciekłokrystaliczny, który pokazuje wszystkie potrzebne nam funkcje. Oczywiście mamy prędkość, oczywiście mamy przebieg całkowity, ilość paliwa, ładne logo ZR oraz obrotomierz. Tutaj jeżeli chodzi o tę funkcję, mamy system start-stop, błąd, długie światła, kierunkowskazy i lampka Eco, która nas informuje o tym, że używamy na tyle niskich obrotów, że jedziemy w trybie ekonomicznym. Wtedy to spalanie jest najbardziej takie użyteczne, najniższe, gdzieś tam w poziomie poniżej 2 litrów.
Jeżeli chodzi o styl tego skutera, to to taki typowy taboret, czyli panie w sukience będą czuły się bardzo komfortowo, bo nie mamy tego zbiornika pomiędzy nogami, więc nie ma tutaj żadnej przestrzeni, która by nam kolidowała. Podobnie haczyk zastosowany do zawieszenia torby, jakieś zakupy możemy sobie tędy tutaj przewieźć i ta torba będzie sobie wisiała stabilnie. Oczywiście, jeżeli chodzi o schowek, no tutaj czegoś brakuje. Bez wątpienia jakaś taka nawet mikro klapka czy mikro wsuwka na telefon komórkowy mogłaby załatwić sprawę. Nie ma tutaj kompletnie nic, więc wszystko musimy wrzucać do schowka z tyłu, pod kanapą. A co pod kanapą? Proszę bardzo. Schowek jest jak najbardziej, natomiast jest to schowek dość płytki, czyli Integral nam tutaj nie wejdzie, bardziej tutaj kaski typu jet, czy jakieś tam podstawowe zakupy. Oczywiście podstawowy zestaw narzędzi, czyli śrubokręt i klucz płaski. Do czego są te narzędzia? Narzędzia służą nam dają nam możliwość dostania się do akumulatora, odkręcenia klapki, odkręcenia akumulatora, czy w celu wymiany, czy w celu doładowania, tak żebyśmy mogli zawsze do tego akumulatora się dostać. Tutaj pod siedzeniem zbiornik paliwa, tutaj w tym miejscu tankujemy i tutaj mamy moduł Wi-Fi, dzięki któremu komunikujemy się z telefonem komórkowym, więc tutaj już jest bardzo zaawansowana technologia zastosowana w bardzo, bardzo prostym skuterze. Informacja o ciśnieniach w oponach. Słuchajcie, no i właściwie tyle. Słuchajcie, są to pojazdy, które zdominowały azjatyckie rynki, mają być proste, mają być bezawaryjne, mają mało palić, no i mają być użytkowe, poręczne. Oczywiście nikt tym nie będzie jeździł ani jakoś bardzo szybko, ani jakoś daleko, bo ten sprzęt się po prostu do tego nie nadaje. Natomiast do miasta maszyna na pewno spełnia swoje funkcje, ponieważ dzięki tej niskiej wadze i niskim, małym gabarytom osoby początkujące, kobiety, jakby osoby też, które zaczynają przygodę, czy mają prawo jazdy kategorii A1, 16-latkowie, mogą bezpiecznie i jakby bardzo poręcznie tą maszyną się nawet przeciskać pomiędzy samochodami, więc na pewno daje ta maszyna radę. Z rzeczy, które jakby już znikają powoli z motoryzacji w ogóle, to tutaj cały czas jest możliwość uruchomienia pojazdu za pomocą kopki. Jeżeli nam ten akumulator padnie, Yamaha zdecydowała się na pozostawienie tego sprytnego patentu, czyli prostej dźwigni rozruchowej, która pomoże nam tę maszynę do życia wzbudzić, jeżeli padnie nam akumulator. Więc jest to na pewno fajna rzecz. Nie kosztuje wcale dużo, a może nam życie uratować, jeżeli po paru latach ten akumulator po prostu będzie do śmietnika. Okej, słuchajcie, no właściwie tyle co do tej wspaniałej maszyny.
Dla kogo ta maszyna też będzie się świetnie sprawdzać? Też zauważyliśmy, że bardzo dużo firm cateringowych korzysta z tego pojazdu, ponieważ mamy tutaj yamahowską 3-letnią gwarancję, więc mamy tą trwałość pojazdu. 125, więc praktycznie każdy kierowca samochodowy z tą maszyną sobie poradzi. Jest dynamiczny, jest oszczędny. Tutaj możemy zamontować sobie skrzynię box, więc oczywiście wszystkie aktualnie działające firmy korzystają z tych maszyn oraz prosty skuter, nie dużo droższy od skuterów chińskich, więc jeżeli mamy do wyboru zapłacić te 7-8 tysięcy za Chińczyka, warto rozważyć dołożenie sobie paru tysięcy i zainwestowanie w Yamahę, szczególnie że Yamaha ma bardzo fajne programy kredytowe, gdzie mamy powiedzmy 10 lat 0%, więc takiego RayZR-a, czyli taką żyletę możecie sobie zakupić. Skuter na pewno 100% miejski, absolutnie nie ma sensu wyjeżdżać tym gdzieś dalej, chyba że chcemy jeździć z prędkościami typu 80, bo maszyna będzie żyła swoim życiem, ale jak najbardziej tania maszyna na dobry początek. Także jeżeli szukacie tego typu maszyny, zapraszamy do naszego salonu, gdzie będzie można sobie ją obejrzeć. Dzięki i do następnego.